Spółka powstała w 1992 roku i była na początku swojej działalności producentem i dystrybutorem dietetycznych środków spożywczych, takich odżywek dla sportowców. W 2002 roku podjąłem decyzję o zakupie linii rozlewniczej do produkcji napojów w puszki i od tego czasu skupiliśmy swoją działalność tylko i wyłącznie na usługowym rozlewie napojów i to był taki pierwszy okres w naszej działalności. Na samym początku współpracowaliśmy już z dwoma przedstawicielami, jakby z dwoma segmentami tego rynku, czyli z właścicielem brandów produkowaliśmy napój XL i po drugiej stronie produkowaliśmy dla sieci Jean Leader Price napój Booster. Czyli jakby pokrywaliśmy od samego początku cały obszar tego segmentu rozlewniczego. Kim my dzisiaj jesteśmy? Jesteśmy co-packerem trzeciej generacji, czyli rozlewcą, który nie tylko rozlewa, nie tylko dostarcza napoje do sieci czy do właścicieli brandów, ale również staramy się kreować rynek, to znaczy wymyślamy innowacyjne produkty, obserwując rynek, jego trendy, w jaki sposób ten rynek się zachowuje. Nasz dział R&D, dział rozwoju, przygotowuje dla naszych klientów różne innowacyjne rzeczy. Po przygotowaniu takich innowacyjnych produktów nasi handlowcy idą do naszych klientów, prezentują je i tak na koniec dnia klient podejmuje decyzję, czy chce wprowadzić do swojego portfolio te nowe nasze rzeczy przez nas zaproponowane, czy nie. No, spółka osiągnęła swój cel inwestycyjny. Myśmy podwyższyli kapitał o 15%, co dało nam w efekcie ponad 19,5 miliona złotych na dalsze inwestycje, na dalszy rozwój. I fundusz inwestycyjny FRAM odsprzedał część swoich akcji. W każdym razie z tej całej puli 22% trafiło do inwestorów indywidualnych, 78% do inwestorów instytucjonalnych. Środki zostaną przeznaczone na dalszy nasz rozwój. To znaczy spółka w 2015 roku osiągnęła maksymalne swoje moce produkcyjne. W tym roku wyprodukujemy 250 milionów puszek i celem jest to, żeby na koniec 2016 roku podwoić moce produkcyjne. Podwojenie mocy produkcyjnych będzie się wiązało z zakupem nowych linii produkcyjnych, rozbudową magazynu wyrobów gotowych, rozbudową mediów. Generalnie inwestujemy w zakład, co spowoduje, że będziemy mogli dalej dynamicznie się rozwijać. Spółka jest już w procesie inwestycyjnym, to znaczy my ten proces niezależnie od procesu giełdowego już rozpoczęliśmy, żeby zdążyć przed sezonem z nowymi mocami. W pierwszym kwartale chcemy te moce podwyższyć o 20%, ponieważ jest takie zapotrzebowanie rynku i musimy się z tym spieszyć. W związku z tym w przyszłym roku plan jest wyprodukowania około 300 milionów puszek i potencjalni klienci są już jakby na etapie ofertowania w tej chwili.
Potencjał rynku, w którym my działamy, jest na tyle duży, że stąd ta decyzja o podwojeniu tych mocy. My te moce chcemy wypełnić do 2019 roku, rozszerzając swoją działalność poprzez działania eksportowe. Tak dla porównania powiem, w 2010 roku eksport stanowił w naszych przychodach około 20%. W 2015 roku to już jest 46%. I mamy nadzieję, że w pierwszym kwartale 2016 roku eksport już będzie stanowił większą część naszych przychodów. To jest działalność eksportowa. Natomiast drugą działalnością, w której się chcemy rozwijać, to współpracować już z tymi pierwszoligowymi graczami na rynku napojowym. Już współpracujemy z firmą Carlsberg i firmą Orangina Schweppes. No i chcemy dalej pozyskiwać tych dużych graczy. Spółka jest spółką dywidendową. My historycznie od 3 lat już wypłacamy dywidendę. W prospekcie jest to opisane jako umorzenie akcji, ale to de facto jest ekwiwalent dywidendy. My w prospekcie opisaliśmy dosyć szeroki zakres wypłacania między 30 a 80%. Zarząd będzie rekomendował w przyszłym roku wypłatę 50% zysku, natomiast po zakończonej inwestycji, kiedy już nie będzie tak dużego zapotrzebowania na środki inwestycyjne, będziemy się trzymać górnej granicy, czyli około tam 80% zysku będzie przeznaczone na wypłatę dywidendy.